Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Taka przyszła dzisiaj na mnie rozkmina, tak sobie siedzę i tak między opieką nad babcią, między gotowaniem czy sprzątnięciem znajduję dla siebie czas. Oczywiście, że znajduję dla siebie czas na naukę. Podjęłam, no i właśnie taka egzystencjonalna rozkmina teraz będzie. Podjęłam decyzję, że będę uczyć, że uczę się niemieckiego. I dzisiaj, wczoraj, to jest jeden z takich dni, gdzie tak naprawdę, pomimo że się uczę, zdaję sobie sprawę, jak niewiele umiem, może to mój wiek sprawia też taką trudność, że muszę więcej powtarzać. Tak, też istnieje taka ewentualność, tak, zgadzam się z tym, oczywiście. Natomiast jakby to, co chcę Wam powiedzieć i co bardzo mocno gdzieś mi z tyłu głowy wybrzmiewa, bo proszę, tutaj są naklejeczki, z których korzystam podczas nauki. Tu jest taki zeszyt, z którego korzystam. Ale chcę o tym powiedzieć, że przyszło mi tak do głowy, pomimo trudności przy tej nauce, że taką podjęłam decyzję. Taką podjęłam decyzję i to jakby, oczywiście gdyby wydarzyło się tak, że nie mogłabym się uczyć z takich czy innych względów, to trudno, to nauka by się zakończyła, płatna nauka by się zakończyła na kursie i nie byłoby o czym gadać. Natomiast tu jakby nie chodzi o to, że nie ma funduszy na to, tu chodzi o to, że w mojej głowie są trudności, że mi się też nie chce, bo angażuje to też mój czas wolny, gdzie mogłabym sobie obejrzeć jakiś film na Netflixie, czy na jakimś tam innym, na playerze, czy coś tam, czy po prostu poskrolować. Ale kiedyś gdzieś ktoś mi powiedział, że jak już podejmiesz decyzję, to jakby nie ma się nad czym zastanawiać. Tylko po podjęciu tej decyzji już idziesz, już idziesz, już ją realizujesz. Więc chciałam Wam powiedzieć, że to, że widzicie na moim profilu, że ja się uczę, że ja biegam, że ja pokazuję to, co ja robię tak naprawdę, tylko tak naprawdę nikt nie wie, czy mi się chce, czy mi się nie chce, czy mi jest łatwo, czy mi jest trudno. Także myślę i myślę też, że mówię też tu do opiekunek, to też jest jakiś rodzaj zajęcia sobie czasu, zajęcia sobie swojej głowy i budowania takiego swojego lepszego ja. To jest taka moja rozkmina egzystencjonalna.
Nikt nie powiedział, że będzie łatwo, ale jak to mój mentor mówi, nikt nie powiedział, że będzie łatwo, ale będzie warto. Także z tym was wszyscy, moi drodzy, zostawiam. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Pamiętajcie, że jest warto. Pozdrawiam, Barbara z Rabarbara i w tych pięknych okolicznościach przyrody, proszę, z tarasu. Bywajcie, odzywajcie się, jakie wy macie rozkminy egzystencjonalne. Pozdrawiam, duża buźka, pa!